Panie wójcie, mija jedenaście lat, od kiedy jest pan gospodarzem gminy Brudzeń Duży. Jak bardzo ta gmina zmieniła się w tym czasie, pana zdaniem?
No najlepiej jak gmina się zmieniła w trakcie mojej pracy, to myślę, że to jest kwestia oceny mieszkańców. No to mieszkańcy pewnie powinni się w tym temacie wypowiedzieć. Tym niemniej no z mojego subiektywnego bardzo postrzegania tej rzeczywistości wydaje się, że dużo nam się tutaj w gminie udało osiągnąć, na pewno jeżeli chodzi o przede wszystkim obszar infrastruktury, ale też wiele miękkich działań, miękkich projektów. No to są to naprawdę takie, no takie rzeczy, którymi możemy się pochwalić. To, to jest dość dużo.
A gdyby pan pokusił się o podsumowanie ostatnich lat tej trwającej jeszcze kadencji, to z czego jest pan najbardziej zadowolony?
Oczywiście, że taki najbardziej element najistotniejszy to są inwestycje zawsze w każdym samorządzie najważniejsze, więc tu jeżeli chodzi o naszą infrastrukturę drogową, infrastrukturę kanalizacyjną, w tej chwili rozbudowujemy też kwestie związane z zaopatrzeniem ludzi w wodę, stacje uzdatniania wody, no, budynki dla straży pożarnych, również remonty szkół, termomodernizację budynków. No, te wszystkie elementy są bez wątpienia naj, najważniejsze, najistotniejsze. Natomiast no, oprócz tego także bardzo ważną rzeczą jest również kwestia działań miękkich, które udało nam się zrealizować. A w tym temacie to no, przede wszystkim yy, na pewno tutaj yy, udało mi się jako wójtowi, ale i wszystkim radnym wspólnie nam się udało zaktywizować bardzo mieszkańców i społeczność. Mamy rzeczywiście bardzo dużo kół gospodyń wiejskich, mamy dużo funkcjonujących oczywiście o wielkiej tradycji ochotniczych straży pożarnych. Regularnie też, ja do tego przywiązuję naprawdę bardzo wielką wagę, regularnie obchodzimy wszystkie święta państwowe, organizujemy dożynki lokalne, gminne, festyny, działania miękkie, festynowe również w szkołach, dla dzieci, dla młodzieży, uroczystości patriotyczne, więc to wszystko są działania miękkie, ale też na pewno dają taki pozytywny efekt, jeśli chodzi o gminę, bo na pewno no, chodzi o to przede wszystkim, żeby ludzie nie tylko tutaj dobrze się czuli, jeśli chodzi o samą infrastrukturę, chociaż to jest dla każdego niewątpliwie rzecz najważniejsza, ale także jeżeli chodzi o właśnie takiego dobrego samopoczucia, zadowolenia, przywiązania do tej swojej małej ojczyzny, żeby byli z niej dumni.
Panie wójcie, budżet, jakim gmina dysponuje, nie jest zbyt wysoki, jeżeli spojrzeć w porównaniu z wieloma gminami terenu powiatu płockiego. Zatem zapewne bardzo dużą część stanowi dofinansowanie z różnych źródeł, o jakie gmina się ubiega. Jak tutaj wygląda sytuacja? Czy udaje się pisać dobre wnioski i te środki zdobywać?
Nie, no na pewno oczywiście, że bez dofinansowania zewnętrznego wiele tu naszych inicjatyw i pomysłów nie udałoby się zrealizować. Tutaj przede wszystkim mam na myśli infrastrukturę, twardą infrastrukturę. Tutaj, jeśli chodzi o dofinansowanie zarówno ze środków unijnych, z środków rządowych, ze środków samorządu, no przede wszystkim samorządu województwa mazowieckiego, w mniejszym stopniu powiatowego, choć także. Ze wszystkich tych szczebli udało nam się albo otrzymać dofinansowanie, albo jak w przypadku samorządu województwa mazowieckiego duże inwestycje były robione na terenie naszej gminy, głównie drogowe, albo wspólnie realizować nawet, jak z powiatem, pewne przedsięwzięcia. Więc no, bez tych środków na pewno tych inwestycji byłoby dużo, dużo mniej.
Czyli współpraca z innymi układa się dobrze?
Ja ją oceniam naprawdę bardzo pozytywnie. Ja należę do tych wójtów, którzy tą pozytywnie oceniają współpracę zarówno jeśli chodzi o stronę administracji rządowej, samorząd województwa mazowieckiego, samorząd powiatu. Tak jak mówię, no, realizujemy wspólnie pewne inicjatywy. Zresztą uważam, że rolą wójta na poziomie wójta gminy to jest tak naprawdę działanie dla dobra mieszkańców i tutaj trzeba potrafić dogadywać się z każdym. No wiadomo, że na różnych szczeblach, czy to samorządu, czy rządu, jeśli chodzi o stronę rządową, to co cztery lata, w naszym przypadku co pięć lat w tej chwili oceniają nas wyborcy, różnie mogą się tutaj te układanki polityczne właśnie układać, ale myślę, że rolą wójta na poziomie gminy jest dobra współpraca ze wszystkimi dla dobra mieszkańców.
Mhm. Panie wójcie, rozmawiamy we wrześniu, do końca tego roku pozostało jeszcze trochę czasu, ale zapewne już pan myśli wspólnie z radnymi, jaki będzie budżet na przyszły dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jakie inwestycje będą realizowane, powinny zostać zrealizowane, bo są niezbędne mieszkańcom. Czy możemy powiedzieć, na co będziecie kłaść nacisk w dwa tysiące dwudziestym drugim roku?
No, poza tym, co już są rozpoczęte inwestycje, które są realizowane, tutaj cały czas kładę nacisk na kwestię stacji uzdatniania wody, sieci wodociągowej. No to przede wszystkim infrastruktura drogowa. Tutaj mamy w planach budowę kilku dróg lokalnych. Składaliśmy wnioski również w ostatnim rozdaniu, jeżeli chodzi o środki rządowe. No i cały czas infrastruktura sportowa również, jeżeli chodzi o dosprzętowienie ochotniczych straży pożarnych. To są takie nasze główne, największe działania, które będziemy chcieli realizować w kolejnym roku.
Gmina Brudzeń Duży to dobre miejsce do odpoczynku, dobre miejsce do spędzenia rekreacyjnie czasu?
No zdecydowanie tak, ja wszystkich bardzo zapraszam. Przede wszystkim to, co jest naszą największą wartością, to jest rzeka Skrwa i Brudzeński Park Krajobrazowy. No, wszystkich miłośników kajaków, kajakarstwa zapraszamy. W tej chwili jeszcze cały czas możemy mówić o tym, że sezon kajakowy trwa, więc mamy tutaj ośrodki turystyczne na terenie naszej gminy. Warto z tego skorzystać. Skrwa ma charakter taki trochę półdziki, ale naprawdę no, jest dla średnio wysportowanego człowieka spokojnie, jeśli chodzi o naszą gminę, do pokonania tutaj z Brudzenia do ujścia rzeki Skrwy w Wiśle osiem godzin, chociaż w tej chwili mamy bardzo wysoki stan wody, więc na pewno trzeba uważać i no, bez względu na to, jakimi dysponujemy umiejętnościami, zawsze, naprawdę zawsze pamiętać o kapokach, bo to są rzeczy, które naprawdę nawet najlepszemu pływakowi nic tutaj, że już tak powiem, troszkę czapka z głowy nie spadnie, jeśli to oprzyrządowanie na siebie założy, a, a może rzeczywiście pomóc w sytuacjach trudnych. Rowery na pewno też, no, też są oczywiście bardzo fajne trasy, szlaki do pieszych wędrówek, Nordic Walking, także serdecznie zapraszamy.
Czyli krótko mówiąc, jest tutaj wiele miejsc do odkrycia i poznania, zakochania się w tym miejscu.
No na pewno, jest to naprawdę fajna gmina, fajni mieszkańcy. Ja tutaj, yy, tak jak mówię, no wiele rzeczy wspólnie udaje nam się realizować. Yy, ten Brudzeński Park Krajobrazowy, ja należę do tych wójtów, którzy i w ogóle samorządowców, którzy jeśli chodzi o obszary chronionego krajobrazu, yy, widzą w tym więcej pozytywów niż negatywów. W związku z tym, no, ponieważ jest to gmina zielona, To też yy, mamy wielu nowych mieszkańców, no bo skoro jest zielono, jest ładnie, jest przyjemnie, się do nas sprowadzają, za tym idą z kolei podatki, chociaż oczywistą jest też rzeczą, że jeszcze za tym z kolei idą tutaj pewne oczekiwania mieszkańców nowych, nie tylko nowych, odnośnie polepszenia jakości infrastruktury. Więc na pewno ta przyroda jest naszym największym, największą wartością, jeśli chodzi o walor poznawczy, chociaż też trzeba przyznać, że mamy tutaj takie no, perełki historyczne, architektoniczne. No, bez wątpienia największym absolutnie i to w skali nie tylko gminy Brudzeń Duży, no ale no szerzej, no, nawet powiatu płockiego, czy w ogóle zachodniego Mazowsza jest yy, późnoromański kościół w miejscowości Rokicie. To jest trzynasty wiek, yy, czasy budowy z okresu panowania tu na Mazowszu księcia Konrada Mazowieckiego. W tej chwili prowadzone są tam też bardzo na dużą skalę prace konserwacyjne, remontowe z udziałem środków i samorządu województwa mazowieckiego, ale przede wszystkim środków rządowych z Ministerstwa Kultury, więc są nowe odkrywki tam, jeżeli chodzi o malarstwo naścienne dokonywane i będą się odbywały konserwacje. Portal został dosłownie kilka, no niemalże mogę powiedzieć, że kilka dni temu romański też odkryty, więc poza tymi, mówię, no, przyrodniczymi walorami mamy też bardzo ciekawe zabytki architektury.
Wiele do odkrycia, ale zapewne wiele też do zrobienia jest tutaj na terenie gminy. Zatem pytanie nasuwa się samo, czy zamierza pan kandydować w kolejnej kadencji, wystartować w wyborach?
Przepisy prawa pozwalają mi na to. No jest jeszcze dużo czasu, to jest jeszcze dwa lata, więc no cóż, będziemy tutaj pewne takie sondaże, nazwijmy to wewnętrzne, starał się robić i no, wtedy zdecyduję, czy nadal moja osoba jest taką, gdzie mieszkańcy cały czas widzą potencjał w jej rozwoju. Jeżeli tak, to na pewno będę się ubiegał o to, żeby jeszcze dalej tutaj z mieszkańcami dla dobra gminy pracować.
Zatem zapraszamy do gminy Brudzeń Duży odkrywać jej uroki, a panu dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.